Unia Oświęcim TV.
Michał Fikrt, zaraz po wygranym meczu z Zagłębiem Sosnowiec poprosimy kilka słów oceny.
Tak, my jesteśmy zadowoleni z wynikiem, z trzema punktami, ale z grą nie jesteśmy.
Słyszeliśmy, że zawodnicy też w szatni jednak były oklaski. To zwycięstwo kilku zawodników dzisiaj chyba zagrało dobrze. Też wyróżniony Patryk Malicki, pierwsza bramka.
Tak, oczywiście tam fajnie zblokował strzał i potem już to była jego nagroda za ten zblokowany strzał. Coś dzisiaj muszę powiedzieć, że chłopacy pomagali Clarkowi tam z těma strzałama, bo Sosnowiec już tam w tym sezonie był taki, chodzili przed bramkarzem, nebylo dużo vidět krążku, to starali jsme se to eliminovat dzisiaj. Myślę, że se nám to dařilo, ale celková gra nebyla to, co my bychom chtěli vidět od našich závodníků.
Było kilka ładnych bramek, bramka Oriechina w jego stylu w okienku, ale też obity był Oriechin, strzał, potem dostał. To był mecz walki?
Tak, každý mecz je o válce i właśnie w takim meczu, że prowadíte 3-1, to też trzeba blokować ty strzały. No i ta bramka byla naprawdę piękna.
Widzimy tam z tyłu Jakuba Wanackiego, nie próżnuje, <laughs> pracuje na swoją wypłatę, pomaga drużynie. Jak jego sytuacja?
Tak Kuba je, to wszyscy wiedzą, że on jest super chłopak, że stara se być z drużyną, pomagać, jak ktoś coś potrzebuje, to stara se to załatwić co najszybciej. Co więcej powiedzieć.
Trudny czas koronawirusa, czy te roszady w składzie wam przeszkadzają trenerom w ustawieniu tych piątek?
No tak, my praktycznie nie wiemy rano, co będzie po południe, bo my jedziemy z godziny na godzinę i staramy się jakoś tam na to reagować, ale jest to ciężkie.
Powiedziałeś na początku, że trenerzy nie jesteście zadowoleni z dzisiejszego meczu. Dlaczego? Może tak na zakończenie.
No bo nebylo tam takiego stylu, co my grajemy, co byśmy chcieli grać i takie parę razy było, tak wydawalo nam się, że każdy po swojem si graje.
Cieszyć może to, że wszystkie formacje dzisiaj strzeliły bramki.
To oczywiście, jak każda formacja strzeli bramkę, no to idzie ta formacja do góry.
No i gra w przewadze też dzisiaj wyszła.
Tak, ja myślę, że na jednu, dwie przewagi jsme to zagrali dobrze i byli tam już wcześniej okazje strzelić bramki, ale nie zawsze se uda.
Mówię, że o tych nieobecnościach, z tego też powodu przeziębienia wypadł Garszyn, czy to jest całkiem co innego?
Ne, tam są jakieś problemy, to nie będziemy tłumaczyć.
Okej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Unia Oświęcim TV.